Wstawaj Roki, idziemy na rozpierdol. No to lecimy. No wreszcie jesteśmy, Brycz, bierz maskę, ja też biorę, biegnijmy szybciej, ja już chcę robić rozpierdol. Puk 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 ciach bum prask, macie wpierdol wychuje. Proszę nie bij, ja jestem tylko biednym lubiczem, proszę nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, no proszę cię nie bij, błagam panie, nie bij, nie bij, ała ała. Proszę nie bij, ja jestem tylko biednym lubiczem, proszę nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, no proszę cię nie bij, błagam panie, nie bij, nie bij, ała ała. I mamy chuja z głowy. Siema siema, jebłem se takie wykuriste okularki z pizdy Baśki tej suczy pierdolonej przez mojego dziada pradziada, a o czym ja to ano tak słuchaj ty Ricardzie Schwarzeneggeru synu tego jebanego pedała ze złomu Arnoldzika Lodzika, za to, że rozjebałeś mi mojego syna Marka i pół mojej rodziny Mostowiaków, to ci tak wpierdolę, że zgnijesz na cmentarzu centralnym. Ty pedale zajebany i takich wskrzeszę moją magiczną pszenicą, ale dla ciebie już nie będzie ratunku robocie cyborgu jebany blaszaku polonezie, zrobię z ciebie karetę i będę sobie jeździł z Basią po grabinie, także spodziewajcie się nas mostowiaków, lubiczów i tak dalej. Modo na Frodo, ha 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 ha, ja się już żegnam i oficjalnie rozpoczynamy drugi sezon mody na N K.